Grzegorz Dolecki, witam na moim kanale w tym bardzo smutnym dniu. Dniu, w którym Rosja, Putin, ten bandyta ze wschodu, napadł na naszego wschodniego sąsiada, Ukrainę. Ukraińcy są teraz w bardzo złej sytuacji. Na ich miasta spadają bomby, zbombardowano wszystkie ich lotniska. Żyją w strachu, niepewności. Drodzy Państwo, kilka dni temu nagrałem taki program w odpowiedzi na różne sugestie, które można było znaleźć w sieci czy w przestrzeni publicznej o tym, że nie powinniśmy wspierać Ukrainy, nie powinniśmy wspierać Ukraińców, niech sobie walczą jak chcą, nie powinniśmy się nawet za nich modlić, bo zrobili nam kiedyś krzywdy i my tych krzywd nie zapominamy. Tak jak wtedy podtrzymuję to, żeby wspierać ten naród, wspierać ten kraj, wspierać ich tym, czym możemy. A możemy się za nich pomodlić. Możemy poprosić Boga o to, żeby czuwał nad nimi, żeby dał im siłę, żeby mogli przeciwstawić się temu agresorowi, temu bandycie. Drodzy Państwo, jeżeli korzystacie z internetu, a na pewno tak jest, i chcielibyście napisać coś, nawet w charakterze wsparcia dla swoich braci, sąsiadów, którzy mieszkają tam, na wschodzie, w Ukrainie, to się okaże, że jest to niemożliwe. Nie wiem jak u Was, ale ja dzisiaj próbowałem zedytować jeden post, który wystawiłem. Chciałem opisać to, co się dzieje i niestety nie jest to możliwe.
Jak widać, to ta propaganda, z której słyną komuniści, zaczęła działać. Dezinformacja. Teraz będziecie słyszeć w internecie, prawdopodobnie pojawią się różnego rodzaju informacje szkalujące Ukraińców, szkalujące to, co się stało, sugerujące, że to Ukraińcy napadli albo sprowokowali Rosję. To jest nieprawda. Oni już zadbają o to, żeby w świat poszedł przekaz usprawiedliwiający to, co zrobili i co robią. Usprawiedliwiający tą napaść. Drodzy Państwo, jeszcze raz apeluję do Was wszystkich, do wszystkich, którzy cenicie sobie wolność, cenicie swobodę, cenicie niezależność. Pomódlcie się za naród ukraiński, pomódlcie się za państwo ukraińskie, poproście Boga, żeby w tej trudnej chwili wspierał ich. Oczywiście, jeżeli macie możliwości wsparcia tych, którzy prawdopodobnie trafią do naszego kraju jako uchodźcy, róbcie to. Pokażmy, że my Polacy, niezależnie od tego, jakie mieliśmy w historii trudne chwile, czy to, że coś nas podzieliło, czy nawet doznaliśmy krzywd, nie zamyka naszego serca i nie zamyka naszych ludzkich odruchów.
Bo zawsze słynęliśmy z tego, że pomagamy słabszym, wspieramy ich i solidaryzujemy się z nimi, jak tylko możemy. Dziękuję Państwu bardzo. Grzegorz Dolecki. Do usłyszenia.